Wygoda wolności, czyli kiedy jedenaście kilowatów to jest sto razy więcej niż sześć kilowatów, bo to bydle to jest jedenaście kilowatów i to jest chyba najprostszy pomysł, jak wytłumaczyć komuś, kiedy różnica ilościowa staje się różnicą jakościową. Dlatego, że jeżeli się zastanowisz, to powód, dla którego do tej pory nie masz własnego zasilania, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest wygoda. Bo możemy się ideologicznie zgadzać, że fajnie jest mieć własne zasilanie, że to jest bezpieczniej, że to jest przyszłość. Ale do momentu, do którego muszę się zastanawiać, czy mogę w danym momencie włączyć pralkę, bo chcę ugotować sobie wodę na herbatę, to w tym momencie energetyka ta stara wygrywa. A tu mamy urządzenie, które powoduje, że nowa energetyka jest wygodniejsza niż stara energetyka. I myślę, że przy okazji możemy się przekonać, że nasza instalacja w domu jest zbudowana nie dla naszej wygody. Otóż tu mamy jedenaście kilowatów. To jest mniej więcej tyle samo, ile ma średnie polskie przyłącze, ale przy okazji jest to dużo więcej niż ma średnie polskie przyłącze. Dlatego, że to jest jedenaście kilowatów bez podziału na trzy fazy. To nie znaczy wcale, że nie możemy zasilać z tego całego domu. Wręcz przeciwnie. Podział na trzy fazy oznacza, że nie możemy zasilać całego domu. Nie wiem, czy wiesz, ale w Stanach Zjednoczonych, w których zużycie jest ponad trzykrotnie, zużycie energii na człowieka jest ponad trzykrotnie większe niż w Polsce, większość instalacji jest jednofazowa. Dlaczego? Dlatego, że tak jest wygodniej dla użytkownika. My w domu, tak jak ty mówisz, że ale ja mam trzy fazy w domu. Nie. W domu masz najczęściej koło dziesięciu, możesz policzyć, pójść policzyć u siebie bezpieczniki w szafce. Masz około dziesięciu obwodów. Masz oddzielny obwód od oświetlenia góry, oddzielny obwód od oświetlenia dołu, oddzielny obwód od kuchni, oddzielny obwód od łazienki i pralki. I to wszystko nie jest dla ciebie, tylko to wszystko jest po to, że zakład energetyczny bierze pieniądze, ale nie chce wykonywać pracy. Czyli to ty poprzez podłączanie urządzeń do różnych faz masz im zrównoważyć obciążenie na trzech fazach. Tutaj mamy taką możliwość i e, to było właśnie problemem do tej pory z tymi mniejszymi inwerterami, bo wprawdzie ja mogłem po prostu kupić dwa takie inwertery i praktycznie mieć to samo, nie?
Czyli mieć dwa razy po sześć kilowatów, to to jest to samo, co, co nawet trochę więcej niż te jedenaście kilowatów. Tylko gdzie jest problem? Że w tym momencie musiałem robić to, co zakład energetyczny, czyli nie mogę mieć wszystkich urządzeń podłączonych naraz pod ten inwerter, bo na przykład e, pralka dwa kilowatowe, dwie farelki i koniec, nie? I już ktoś włączy wodę do gotowania i, i po zabawie. W związku z tym muszę wtedy mieć dwa inwertery i pamiętać, żeby inwerter, na którym pracuje mikrofalówka, czajnik do wody, nie wiem, opiekacz do kanapek, czy tak jak w moim przypadku ekspres do kawy, był oddzielnym inwerterem od inwertera, na którym pracuje pralka. No i to jest niewygodne, to jest dwa razy więcej zabawy z urządzeniami. W związku z tym ja rozumiem, że na takie rozwiązanie godzili się ludzie, którzy byli bardzo ideologicznie przekonani do tego, że trzeba mieć własny prąd. Natomiast tutaj mamy jedenaście kilowatów mocy dostępnej i możemy do tego podłączyć tyle obwodów w domu, ile tylko zechcemy. I na dodatek możemy tym od razu zastąpić trzy fazy, które wchodzą z sieci energetycznej. Bo wystarczy nam przekaźnik, który właśnie do mnie jedzie, ma być za jakieś dwie godziny. Przekaźnik, który pozwala mi na domowe trzy fazy włączyć fazę stąd, nie? Czyli włączyć zasilanie stąd. Natomiast najważniejsze jest, że ja teraz mogę wygodnie żyć, zasilając wszystko od siebie. Czyli nie muszę w tej chwili właśnie tak jak tutaj, a to wyłączać jednego z tych inwerterów, a to mieć włączone dwa, przejmować się, gdzie ja mam te sześć kilowatów zużyte, a, a gdzie to już jest powyżej sześciu kilowatów. Tylko jeżeli mam złącze dwunastokilowatowe, tak jak większość polskich domów ma, to wszystko mam ze swojej sieci dokładnie tak samo, jak miałem z sieci energetycznej. I dlaczego jeszcze ten inwerter jest taki ważny? Dlatego, że on jest przygotowany na zimę, bo w nim mamy dwa M P P T. Czyli mam tu wschód, który pracuje mi zimą. Też jest ważne, że on w ogóle zaczyna pracę od tych dziewięćdziesięciu woltów. Specjalnie czekałem na ten inwerter, żeby go podłączyć, dlatego nie montowałem jeszcze moich paneli na dachu na kamperze, ale to są moje, tu są podłączone moje panele, które idą na dach do, do wana, na które wrzucamy wschodnie panele na przykład z płotu. A to jeszcze nie wszystko. A jak ja mam duże trzyfazowe urządzenia, to na co mnie takie? Ha, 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 mój drogi. Dlatego, że to jest wersja, która umożliwia olbrzymie zasilanie trzyfazowe. To jest wersja, która e, jak zepniemy trzy takie inwertery, to mamy trzydzieści kilowatów Trzyfazowo. Czyli to nie jest tylko tak jak tutaj, że mogliśmy spiąć na jednej fazie dwa takie inwertery i mieć po prostu dwanaście kilowatów na jednej fazie, tak jak ten ma, tylko możemy spiąć trzy te inwertery i każdy z nich będzie robił jedną z faz trzyfazowego zasilania. Czyli to nie jest tylko rozwiązanie dla domu, ale też rozwiązanie dla całkiem sporej restauracji czy hotelu, bo mamy trzydziestokilowatowe przyłącze trzyfazowe. No to jak już w poprzednim filmie podniecałem się tak bardzo, że jest prowadzone płaskownikami zasilanie w baterii mojej, tak samo tutaj jest prowadzone płaskownikami zasilanie z baterii i musiałem zmienić końcówki w przewodach, bo na końcówki oczkowe już. I co ważne, w tym inwerterze on ma też możliwość wzbudzenia generatora. Czyli jeżeli napięcie na baterii spadnie poniżej zadanego poziomu, to wysyła sygnał do uruchomienia generatora. I w tym tygodniu to wszystko kosztuje dwa tysiące złotych i mi się wydaje, że to przy pogorszonych warunkach skupu, jakie są w tej chwili, czyli jeżeli zakładasz nową instalację fotowoltaiczną, to po pierwsze, jeżeli ona ma powyżej trzy i pół kilowata mocy, to musisz dać trzyfazowy on-gridowy inwerter, nie? Jeżeli ta instalacja produkuje prąd, którego nie zużywasz, no to teraz latem oddajesz go za darmo. To chyba właśnie jest przełom, że w końcu nie tylko mniej opłaca się instalacja starego typu, ale jest też mniej wygodna. A już jutro jak podłączyć tego bydlaka do domowej sieci trójfazowej. Linki w podpisie. Wprawdzie promocja trwa tydzień, ale część kodów, część upustów jest jednorazowa, nie? Czyli kto pierwszy, ten lepszy, można zaoszczędzić prawie pięćset złotych. Jest konkurs, jakie najdziwniejsze urządzenie można podłączyć, dlatego że nie kryję, że zbieram, tak żeby nie podłączać setki farelek, zbieram do testu, co podłączyć, żeby dać mu obciążenie jedenaście kilowatów. Bo oczywiście, że robimy test obciążenia. Na razie.